Opozycja ma program. Hurra! Spisałam sobie najważniejsze punkty i na początku kilka pochwał dla Was. Super, że skorzystaliście z moich sugestii i macie plan na pozbycie się węgla do 2040 roku, za to pełen szacun. No, przywrócenie handlowych niedzieli oczywiście też fajniej dla gospodarki. No i na przykład ja mogłabym sobie dzisiaj kupić jakąś nową sukienkę, a tak jest co jest. Co do służby zdrowia, godzina w kolejce maksymalnie na sorze brzmi super. Pytanie, czy jest to realne, bo ja średnio z moją rodziną spędzałam od 6 do 8 godzin, ale trzymam kciuki, by te kolejki się zmniejszyły. Ograniczenie plastiku, wiadomo, im mniej, tym lepiej. Ale niestety, jeśli chodzi o pochwały, to tyle. Bo czytając propozycję programową <laughs> waszą koalicjo, nie koalicjo, to mam jednak wrażenie, że przez ostatnie 4 lata żyliśmy w dwóch różnych Polskach. W mojej ojczyźnie doszła do władzy mafijna grupa, która zaatakowała państwo prawa, łamiąc niezależność sądów, konstytucję, Trybunał Konstytucyjny. Uważam, że powinni ponieść za to karę. Trzeba pociągnąć ich pod Trybunał Stanu, łącznie z figurantem z pałacu i całą tą kliką żoliborską, na czele z Ziobrą i Przyłębską. Nic nie ma o tym w waszym programie. W mojej ojczyźnie ci kolesie urządzili sobie skok na spółki Skarbu Państwa i doją je do dzisiaj. Jak chcecie zapobiec takim patologiom w przyszłości? Nie ma o tym ani słowa w waszym programie. Czy jak wygracie, to też chcecie przejąć spółki Skarbu Państwa, dlatego milczycie? PiS, jak każda mafia, uwłaszcza się na państwowym. Stąd te afery, skoki, srebrna, afera KNF-u, afera podsłuchowa z importem rosyjskiego węgla w tle. Do rozliczenia tych przekrętów powinna być powołana specjalna komisja depisyzacyjna, bo przestępcze macki PiSu wniknęły głęboko w całe państwo i gospodarkę. Tego chcą uczciwi obywatele. I chcą też gwarancji od was, że jak wy dojdziecie do władzy, nie będziecie tak kraść jak oni, bo kara za to będzie bardzo wysoka. PiS doszedł do władzy dzięki Kościołowi katolickiemu, a teraz solidnie mu się opłaca niestety z naszych pieniędzy. Jak chcecie w przyszłości zapobiec takim sytuacjom? W waszym programie nie ma ani słowa o wypowiedzeniu konkordatu, o świeckim państwie, o opodatkowaniu księży, o kasacji niesłusznie przejętych na rzecz Kościoła terenów państwowych, o cofnięciu ustawy zakazującej handlu ziemią z wyjątkiem związków wyznaniowych. Wreszcie o rozliczeniu drapieżników seksualnych w sutannach i zwierzchników, którzy ich ukrywali. Mało popularne punkty programu, prawda? A szkoda. Dalej, cytuję z waszego programu. Znajdzie się również miejsce na prawa kobiet. Mają stać się rzeczywistością, a nie fikcją. No brzmi świetnie. Tylko jak chcecie przestrzegać tych praw pod czujnym okiem biskupów, którzy będą sprawdzać, czy aby te prawa są zgodne z ich butną, męską, upartą i karzącą do siódmego pokolenia doktryną Kościoła katolickiego.
A co z liberalizacją ustawy aborcyjnej, która funduje piekło najmniej zarabiającym Polkom w naszym kraju? Gospodarka. No bardzo mi się podoba ułatwianie życia przedsiębiorcom. Jestem za. Ale poza tym zamiast programu liberalnego pseudo-wyścig z PiS-em proponujecie na bonusy i pakiety startowe. No to socjalizm pełną gębą. Naprawdę nie lepiej było znacząco podwyższyć kwotę wolną od podatku i trochę obciąć ten socjal? I nawet mimo, że byłabym beneficjentką takiego programu dopłat dla zarabiających poniżej średniej krajowej pewnie, to uważam, że ściganie się na obietnice socjalne rozdawnictwa z PiS-em to droga donikąd. Zobaczcie, deficyt budżetu rośnie z każdym rokiem. Drożyzna postępuje z dnia na dzień. No, a PiS opóźnia podwyżki prądu, ale one nas dosięgną i to ze zdwojoną siłą. Nie da się ich sztucznie zatrzymywać. Kaczyński i PiS zostawią po sobie prawdziwą Polskę w ruinie. Pytanie, jak to odwrócić? Wasz program niestety nie daje na to odpowiedzi. Nie ma też nic o wyjściu do strefy euro, albo nie tłumaczycie się, dlaczego europosłowie z Koalicji Europejskiej głosowali za Szydło, która od 4 lat niszczyła relacje Polski z Unią. Swoją drogą Putin to się musi cieszyć, że jest taka Polska, która tak niszczy relacje z Europą, a może tylko stać z boku, przyglądać się i klaskać. No dobrze, podsumowując, dobrze, że macie program, tylko szkoda, że taki zachowawczy, tak naprawdę trochę na niby. Ja wiem, nie chcecie tych urazić, tych, trochę się boicie. To bardzo miłe. Tylko wiecie co? Jest wojna. Już nie będzie miło. Najwyższa pora zaryzykować, narazić się możnym, może zaryzykować coś ze swojej kariery, tak jak my, działacze uliczni, przez 4 lata ryzykowaliśmy na ulicy i w sieci. Jak byliśmy ciągani po komisariatach, czasem sądach. Czas na was, tłuste koty z koalicji. Zacznijcie walczyć albo ustąpcie innym miejsca, bo czekają nas naprawdę trudne czasy.